Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim już odcinku naszej serii Zagrajmy w Foundation. Ten odcinek nagrywam od razu po pierwszym, dlatego jeszcze nie wiem, ile osób to obejrzało i jakie są komentarze. Natomiast na sam początek tego odcinka myślę, że zmienimy nazwę naszej wioski, bo My Village nie mówi tyle co nic. I nazwiemy ją sobie, tak sobie pomyślałem, że wioseczkę naszą nazwiemy Sikory. Mogło się nazwać Cykory, ale nie, to są sikory, od sikorki, takiego ptaka. A więc to jest to. No i teraz trzeba e, zadbać o kolejne nasze rzeczy. Mm, naszym questem jest wybudowanie dworu szlacheckiego. Natomiast w tym momencie, jeszcze zanim do tego przejdziemy, e, czas ogarnąć dwie rzeczy. Po pierwsze, tam, e, gdzie nasi mieszkańcy będą mogli mieszkać, bo już się skarżą na to, że nie mają e, domów. No jak widzicie, e, tutaj na czerwono zaznaczone są miejsca, w których mieszkańcy nie chcą mieszkać, no bo jest za głośno. No i to jest spowodowane właśnie przez e, obóz kamieniarzy, obóz drwali i tartak. Te trzy jednostki będzie fajnie wywalić ich daleko poza, e, poza centrum wioski. Natomiast w tym momencie no, jesteśmy skazani na to, że to jest tutaj w środku. Inaczej po prostu nie będziemy w stanie się rozbudowywać, przynajmniej na razie. Do tego na chwilę obecną na przykład na zielono, bardzo ważne są tutaj nasze pożądalność, tutaj przy naszych drzewach, tutaj jest taka pożądalność zerowa. Wydaje mi się, że na chwilę obecną spróbujmy tych naszych mieszkańców, żeby tutaj się pobudowali. Zobaczymy, ile tych domów będą w stanie zmieścić w tym miejscu. No i następny teren to mi się wydaje, że będziemy kupimy już, e, kupimy już właśnie o tutaj ten teren, żeby mieć tutaj dostęp do nawet tego małego skrawka, e, ewentualnie tutaj, żeby to zabudować. I pierwsza rzecz, będziemy chcieli zabudować ten cały taki płaskowwyż, a dopiero później pomyślimy nad budową tutaj gdzieś pod. Tylko mam nadzieję, że nie trzeba będzie zbyt dużo podatku, bo jak widzicie teraz kupienie nowego terenu to jest pięćset złotych całościowo, no i dziesięć złotych jako dochód, podatek. A w tym momencie jesteśmy tylko na plus dziewięć, więc nam to się w żaden sposób nie opłaca. Ok, tutaj powstał już pierwszy dom, tu się buduje drugi, tutaj tuż przy urwisku, więc jeżeli będą jakieś dzieciaki biegać, no to świetne miejsce na start. To jest to, na razie tylko patrzę, że dwa domy się zmieściły, a tych domów potrzebujemy pięć, bo w każdym domu w takim małym po dwie osoby się mieszczą. Więc trzeba by było tutaj jeszcze, dobra, to zróbmy to tutaj, o, tutaj jeszcze się możecie pobudować. Mam wrażenie, że jakby jakoś jakość teraz wideo spadła, nie wiem, grafiki. To?
Ta, ty, to, to coś tu jest nie tak, bo tutaj była trawa i ta trawa zniknęła, ej. Dobra, e, tutaj jest jeszcze tak, możemy to zabrać. Okej, jest, o, już jest trawa. Aha, okej, jeżeli przechodzimy na ten tryb, to znika trawa, żeby nam było łatwiej to coś porobić. No okej, niech będzie. Mm, to tak, tu są dwa domy. Tutaj z tych domów kolejne dwa powstają, czy trzy? Tu jest jeden dom, tu jest drugi. Tutaj gdzieś nie powstaje jeszcze, więc jakby zabrakowało nam tych domów. Tutaj te drzewa trochę przeszkadzają. Mm. No dobra, to zbudujmy jeszcze tutaj strefę mieszkalną. Wiem, że raczej nie będą chcieli. Nie, tak, tutaj nie chcę budować. Tutaj będzie takie przejście jakby do wyjścia, więc dalej budynki mogą tutaj stawiać. No ale na chwilę obecną nie chcę im pozwolić tego zrobić. Raczej. Niech się tutaj trzymają. Raz, dwa, trzy, cztery domy. No z jedne, jeden, dwa domy jeszcze by powstały fajnie, bo e, osiem mieszkańców jest dziewięć, ktoś nowy przyjdzie. Splendor odblokował nowy zestaw elementów. O, to Splendor jest teraz tutaj. Bo poprzednio tutaj były pokazane na Splendor, więc tutaj mamy na Splendor i możemy sobie coś robić. Przy dziesięciu osadnikach możemy odblokować magazyn. Mamy cztery wpływy Splendorze. Dobra, to na spokojnie. Do Splendoru jeszcze dojdziemy, nie ma co z tym e, szarżować na razie. Tak, e, przydałoby się dobudować więcej domów. No i okej, no to budujcie się tutaj. O tak o, tu też możecie się budować na tej całej szerokości. Tu jest centrum, w centrum się nie budujemy, to jeszcze tak wytnę to. Tutaj będzie taki e, przesmyk, więc tutaj na pewno nic nie będziemy robić. I to, co jest też ważne, to możemy postawić dekoracje. Mam takie krzewy po dwa złota. Możemy takie krzewy stawiać koło naszych domów. Dzięki temu te domy e, będą miały troszeczkę większy, e, no troszeczkę więcej będą warte i jest większa szansa, że te domy awansują na wyższy poziom, bo na razie pożądalność jest niska, a ten krzew ozdobny delikatnie e, upiększa nam teren, dzięki czemu te domy mogą szybciej awansować. Dobra, to jest to. E, pięć minut, a ja kurwa nic nie zrobiłem. Zrobiłem tylko kilka domów. Ale w tę grze, w tę grę gra się dosyć wolno. Mamy zrobić dwór szlachecki, więc e, przejdźmy do niego teraz w tym momencie.
Dwór szlachecki jest tutaj. A jako że to już nie nagrywam pierwszy raz, tylko które, któryś, no to wiem, jak ten dwór ma wyglądać i gdzie go chcę postawić, bo już to się zastanawiałem. To to jest ciekawe, kiedy budujemy nasze monumenty, to możemy je stawiać w dowolnym miejscu na mapie, tak? Możemy je postawić nawet tutaj, oni sobie będą łazić, budować, nie ma to dla nich żadnego znaczenia. Więc to jest bardzo fajne, bo możemy sobie te monumenty stawić tam, gdzie faktycznie dobrze będą wyglądać, a nie tylko tam, gdzie mamy dostęp w tym momencie. Dobra, więc tak, nasz monument stawia się z rdzenia, bo to jest najważniejsza rzecz w dworze szlacheckim. Potem ja robiłem drewniane przedłużenie tutaj w tym miejscu, niech na takiej wysokości. Tutaj były dwie drewniane dobudówki. O, i na końcu była jeszcze wieża, tylko nie drewniana, a ta zwykła wieża. I ona była dosyć wysoka. Gdzieś tyle. Ok. Jeśli chodzi o dekorację, to tutaj był właśnie ten e, kogut wiatrowy pokazujący pogodę. E, tutaj gdzieś postawiłem komin. O tak o, jak widzicie, to się łączy. E, banerów nie robimy, bo nie mamy jeszcze e, tkaniny. Tutaj nie możemy żadnego e, fontan zrobić, bo nie mamy gładkich kamieni. A te e, krzewy, te żywopłoty są bardzo drogie, bo dwadzieścia pięć złotych na chwilę obecną, no to to jest dosyć sporo. Więc tego nie robimy. Mamy postawiony cały nasz dwór w ten sposób. Na razie będzie wyglądał tak. Kiedy będziemy odblokowywać splendorem, bo tutaj damy splendor, to w robotnikach, w dworze szlacheckim możemy dodatki robić, tak? Więc będziemy mogli też później go rozbudowywać. I ja postanowiłem, że... O Jezus. Eee, zaraz. Mm. O, tak to było. To było gdzieś na takiej wysokości. O takiej wysokości. I tu były drzwi wejściowe. I ja postanowiłem, że nasz dworek powstanie jakoś tak w tym miejscu. Czyli ta wieża ma świetny widok na wszystko, co się dzieje, jest bardzo wysoko. Dworek jest na samym końcu, to jest dosyć bezpieczne miejsce, bo stąd nie ma jak zaatakować. Trzeba iść naokoło, więc mi się wydaje, że dosyć świetne miejsce na nasz dworek. Potrzebujemy pięćdziesiąt pięć kamienia i siedemdziesiąt dziewięć desek. Desek mamy nazbierane, a nie mogę zobaczyć na razie, ile mam nazbierane, póki jestem w, w trakcie przygotowywania. Mi się wydaje, że to miejsce jest świetne na nasz dwór szlachecki, więc e, rozpoczynamy budowę.
No i teraz mamy tutaj nasz dwór, on jest zbudowany z części, każdą część buduje się oddzielnie. I tu jest taki plus, że normalne budynki, e, tylko jeden budowniczy może budować w jednym momencie. Przy monumentach każdy fragment może swój własny budowniczy budować, więc e, tutaj może być kilka naraz łazić. Tylko że z budowniczych mamy tylko jednego. Oj, mamy trochę bezrobotnych. To ty będziesz budowniczym na pewno. Jeszcze jeden się przyda i zobaczmy miejsca pracy. Przyda się na pewno jeszcze jeden drwal, jeszcze jedna cieśla i jeszcze jeden drwal. Czy jest coś jeszcze bezrobotny? Nie ma, no bo tutaj potrzebujemy sporo desek. Z kamieniem sobie damy radę, bo kamień dosyć szybko wydobywa się. Mamy pięćdziesiąt kamienia, to jest prawie tyle, ile trzeba. Desek mamy trzydzieści trzy, więc to jest za mało. Mamy trzynastu osadników, więc domów jest no, mniej niż powinno być. Ale na razie nikt nie płacze, że nie ma chaty, bo pewnie są jeszcze na zbyt niskim poziomie, żeby e, powiedzieć, że hej, potrzebuję chałupy do mieszkania, nie? No ten potrzebuje domu i kościoła. Budujemy ten dworek, ale być może ważniejsze byłoby postawienie e, kościółka wcześniej, żeby e, zapewnić im to potrzebę. No nic. Mamy trzynaście dochodów, więc można by było pomyśleć o rozwoju naszego miejsca w kolejnym terenie, tak żeby też e, budowlę przenieść, żeby nam nie przeszkadzały. E, tylko przejęcie tego, o, nie, no przejęcie tego terenu, mm, tutaj, tu i tu mam kamień, więc to to, no mógłbym postawić tę chatę daleko i oni by łazili po ten kamień, no ale z logicznego punktu widzenia to jest bez sensu. E, jakby tu było spoko przejąć ten teren, tylko tu nie będę miał kamienia jak przesunąć. Dobra, na razie jeszcze nad tym poczekajmy. Kolejny dwóch wędrowców, to będziemy mogli kolejne rzeczy postawić i to, co jest ważne, to też możemy zrobić. A, czekaj, leśniczówka to dwanaście chłopów, nie mieszkańców, chłopów. Chłopów jest ośmiu i pięciu nowych osadników, więc dopóki nie pobudują sobie kolejnych domów, no to tych osadników za dużo nie będzie. Dobra, tutaj pozbądźmy się tego. Tutaj się nie budowali. No dobra. Okej. To teraz tylko pytanie, jak tam budowa naszego monumentu. Okej, postawili tutaj w tą dobudówkę, drewniane przedłużenie. Wieża jeszcze nie zaczęła i rdzenia nie postawili jeszcze. Z rdzeniem czekają, czyli jakby budują od końca. Najpierw na mniej ważne rzeczy, a później najbardziej ważne. No okej.
Eee, teraz tak, posortujmy ich według zawodu. Mamy dwóch budowniczych, dwie cieśle, trzech drwali, handlarz, kamieniarzy dwóch, zbieraczy dwóch. Jest więcej e, mieszkańców, więc przypiszę jeszcze jednego zbieracza, bo może zabraknąć nam niedługo jedzenia. I tego jednego bezrobotnego. Ok, niech zbiera kamień. Kamienia nam się więcej przyda na później. No, więc teraz musimy po prostu posiedzieć i poczekać, aż nam ten e, dworek szlachecki wybudują. Czy sporo surowców tutaj e, do zrobienia. Więc tutaj po prostu będzie teraz takie trochę czekanie, aż to się stanie. Czy ja może coś jeszcze postawić? Eee, no nie. Musimy poczekać z tą leśniczówką. Możemy ze Splendoru sobie kupić magazyn. To to na razie zrobimy. Misja zakończona. E, e, odblokuj magazyn z tego. Masz nową misję, odblokuj szlak handlowy, aby zdobyć narzędzia i możemy zrobić magazyn, budować. I ogólnie to chyba jest tak, że w spichlerzu możemy przechowywać jedzenie, a w magazynie możemy przechowywać pozostałe dobra. To jest to. I teraz w magazynie będziemy mogli sobie kupić narzędzia. Żeby kupić narzędzia, możemy z North, Northbury e, odblokować szlak handlowy za dwadzieścia desek. Czego na razie nie będę robił, dopóki nasz dwór szlachecki nie zostanie zbudowany. Chociaż tutaj wszystkie deski już poszły, tak? Dobra. Dobra. To odblokujmy sobie ten szlak handlowy. I teraz możemy zaznaczyć, że chcemy dokupić narzędzi powiedzmy do dziesięciu. E, kupuj do osiągniętej ilości, ale na razie i tak nic się nie kupi, póki nie postawimy magazynu, bo to w magazynie ten e, kupowany surowiec będzie przechowywany. Magazyn ogólnie fajnie by było postawić tu przy spichlerzu, ale na razie przeszkadza nam w tym e, tartak i chata drwala, które zresztą już powoli przestają mieć tutaj e, sens, bo muszą daleko po te drzewa łazić. Mamy plus siedemnaście dochodów, więc ja bym może w tym terytorium następnym pomyślał, żeby tutaj już przenieść tego drwala tu na dół i tutaj by nasze drzewo było, a tu na spokojnie moglibyśmy to pozostałe rzeczy robić. Darmowe, o! Mogę tą ziemię kupić za darmo, tylko muszę mieć... E... Dobra, to weźmy tą ziemię. Odblokowałem osiągnięcie rozrost terytorium i teraz e... powinienem mieć z tego tytułu podatek, ale nie nalicza mi się. Dobra. To zbudujmy teraz tak. Obóz drwali gdzieś w tym miejscu.
Tartak gdzieś w tym miejscu, jedno obok drugiego. Weźmy priorytet na te budynki i kiedy one się zbudują, postawię gdzieś tutaj, żeby mieć pod ręką, kiedy one się zbudują, o, to tu się stanęło. A, kolejne dwie osoby, dobra. Kiedy one się zbudują, wtedy z centrum wioski te dwa budynki wywalimy. I w tym miejscu postawimy magazyn, żeby był koło spichlerza, blisko centrum miasta. No i też powinno nam się trochę poprawić strefa mieszkalna, bo te czerwone znaczniki znikną. Już będzie można tutaj na spokojnie mieszkać. Chociaż nie chcą dobudowywać kolejnych domów. Wystarczy im to, co mają w tym momencie. A ważna też rzecz na chwilę obecną, jak ja chcę to zrobić, to nie zmienię tego pozyskiwania, to znaczy mm, tam będzie tartak, ale będę łazić tutaj, żeby te pozostałe drzewa powycinać, bo one mi w tym momencie przeszkadzają. A te drzewa stąd będziemy wycinać później. Dobra, tutaj już obóz drwali jest gotowy, więc ja mogę tu wyłączyć. Nie chcę tego burzyć, bo to drewno stracę chyba. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, że jak ja to zburzę, to stracę to drewno. Dobra, walić to. Wypadł mnie z tym. Czyli tutaj masz drwali i tutaj jeszcze potrzebny jest tartak. Tu jest ten tartak, tu jest stary tartak, tu jest nowy tartak. Kiedy ten się wybuduje, to tych dwóch gości przypiszemy do tego nowego. A tu wybudujemy magazyn. A w tym czasie co jest z naszym dworkiem? Dwór szlachecki jest ukończony. Super. Ja bym zrobił sobie jakiś taki kadr pod miniaturkę. To na razie zabiorę na bok, żeby mi to nie zasłaniało jak najmniej. Jakiś taki kadr. I super. I to będzie miniaturka. I w tym momencie będziemy zaraz kończyć odcinek, tylko tutaj jest jeszcze posłaniec. Wysłannik z I M G jeden. Tutaj jeszcze nie jest zrobione, proszę o audiencję. Mój panie, musimy wybrać, komu pomóc. Dostawa jedzenia. Pomogę królowi, pomogę mym ludziom, pomogę kościołowi. I teraz tak. Dostarcz jagody i jest tak. Dostaniemy złoto plus mm, te punkty w splendorze. O tutaj. W królestwie, w robotnikach lub w duchowieństwie. Albo po prostu nie pomagam, bo nie chcę nic zrobić. Mamy dziewięćdziesiąt cztery jagody, to możemy pomóc. I myślę, że dostarczymy je dla moich ludzi w tym momencie. Klikam to, klikam to i quest jest skończony. Złoto i tak mamy max, ale dało nam to dziesięć punktów w tym miejscu, więc jeżeli będziemy mieli dwudziestu chłopów, To tutaj przez długi czas będziemy mogli sobie to odblokować, na jaki czas nam to starczy. Dobra, super. Złota mamy za dużo. I mam coraz więcej osadników. Więc ja myślę, że w tym momencie powstrzymam imigrację, żeby nam tutaj zaraz się za dużo tych ludzi nie nazbierało. Teraz tak, tartak tu jest skończony, dwóch gości trzeba zwolnić. No. Bo chcę, żeby tutaj też był Otto i Edith. Żeby oni, już są doświadczeni, to żeby oni tutaj usiedli. czterdzieści siedem desek, kurde, będzie szkoda to stracić, czterdzieści dziewięć. Teraz mam czterdzieści dziewięć desek, jeżeli ja to zburzę, to straciłem wszystkie deski. Eee, Otto i Edith, bo oni się znali nad tym. Dobra, to jest w tym momencie i teraz tutaj budujcie mi proszę magazyn, tylko że już nie mam desek, będę musiał poczekać, aż od nowa te deski wytworzą. Ten magazyn byłby spoko jakoś tak, może w tym miejscu. Ok, ale budowę magazynu to już sobie zostawimy na kolejny odcinek, więc dziękuję bardzo wszystkim za uwagę. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Foundation.